Trochę się skrzyń nazbierało, bo troszkę opróżniliśmy dzisiaj. Jutro będzie jeszcze więcej wolnych skrzyń. Jeszcze wejdziemy na fajrant opryskiwaczem na halę. Rano się wyjedzie przed sortowaniem. I tam będą podjeżdżały samochody pod taśmę. I będziemy prosto sortowali na ciężarówki. No i wjechał. Pierwsze skrzynie już wjeżdżają na halę. Zaraz będziemy ładować. I ładujemy pierwsze auto od godziny siódmej. Rosja wysypuje, Kuba wozi. I następna skrzynia. A ja się muszę zabrać za ładowarkę. I już wiem, tak sobie pomyślałem, co może być przyczyną. Pewnie albo po pasek pękł, albo coś takiego. Czemu ona mi chce chodzić teraz? Nie pokazuje obrotów. Czemu to się włączyło? Teraz spróbujemy.
W ogóle nie kręci. Podłączyłem, już się naładuję akumulator. Umyję ją i zacznę tam rozbierać od strony paska alternatora. Dolewamy olej do skrzyni biegów. Bo był nie wiadomo gdzie. Wczoraj mieliśmy zwrot półtora auta. Z powodu niby zazielenione za dużo jest, ale ja tutaj nie widzę. Ładuję to teraz na przyczepę. I teraz przyjeżdżam następną przyczepę i to załaduję do końca. Pojechały i wróciły. Półtora auta tylko, także nie jest źle. Już końcówka leci. Nareszcie wyszłeś! Czekaliśmy na ciebie, co, przerwę masz? Długą?
No co ty, polski mam.
Na polskim sobie wyszłeś?
No bo trzeba było notatkę zrobić, szybko zrobiłem, tak, a potem przerwa jest druga.
No i plac w sumie ogarnięty, tylko to muszę pozbierać już ręcznie. Końcówkę. Wyszła cała przyczepa druga. Chwilę mieliśmy przerwy, bo nie było samochodu, teraz przyjechały dwa naraz. Ale idzie to bez problemu, załadunek. I jeszcze dwa samochody i będzie koniec załadunków dzisiaj. Sprawnie poszło, także bezpośrednio na auto. Tutaj czeka kolejne auto i jeszcze jedno koło wagi czeka i będzie koniec. Także do dwóch godzin i koniec. Ja mam taki dzień dzisiaj, że trochę tutaj ogarniam na placu, trochę pod warsztatem, bo tego wszystkiego się nazbierało. I za ładowarkę się miałem zabrać, podłączyłem akumulator. Już się naładował, chcę ją, nią podjechać pod warsztat i zobaczyć tam, co się stało. A wy co? Ekipa?
Tak, no się łopaty.
No i mam przygotowane tutaj miejsce, żeby podjechać ładowarką i tutaj rozebrać ten bok. Trochę ją tutaj opłukałem. Jeszcze jak ściągnę tą dolną osłonę, też tam opłuczemy. Teraz tu podjeżdżam. Cały dzień dzisiaj miałem taki, że ktoś przyjeżdża, ktoś coś tam chce. I miałem za to się zabrać wcześniej, a dopiero teraz mam chwilę, żeby to skończyć. Tutaj muszę odkręcić trzy śruby. I z tej strony, z tej strony jak tam dojdę, jedna jest tu.
No właśnie. Dobra, zobaczymy. No i tutaj na wydech muszę to odkręcić. Tutaj to. Zabieram się za robotę. Z tej strony odkręciłem dwie śruby. W sumie górną tylko poluzowałem, bo to jest taki zatrzask. Bo to jest taki zatrzask. Yy, środkową odkręciłem, a dolnej, dolna mi się chyba obraca, będę musiał wejść pod spód. Teraz tutaj odkręcam to, żeby można było zdjąć i żeby wydech tutaj po prostu się przesunął. To i samo się nie zrobi, trzeba tam wejść pod spód i to odkręcić. Tutaj, to jest tutaj. Z tego co widzę, tu jest. Tu wszystko brudne. Ta śruba do odkręcenia jest. I z przodu też. Ta śruba odkręcona. Nie wiem, czy nie ma na środku tak samo jak z przodu, bo z przodu jest trzy, a z tyłu by się wydawało, że jest chyba tylko u góry i, i na dole. Teraz z przodu tutaj jest wszystko zabłocone. Co? Ja to robiłem na przedłużce i na tym.
Tu gdzie te węże, tak?
Tak, między tymi wężami tam.
Dobra.
To jest to. Grzechotka. Tu zostało. O, to zrobili. Tamten chyba jest gwint, nie?
No gwint jest gruba, wkręcać bramę, nie?
Dobra, można zabrać. Ciekawe, czy to już wszystkie wyłożę stąd. Buja się to?
Nie, u góry jeszcze jest.
No ale tam tylko poluzować. Ona jest luźna już. Bo tam taki, wiesz, do góry i...
No wiem, ale ona chyba nie jest.
Luźna, ale tam jest na trzynastkę klucz. Tu jeszcze jest jedna. Tu jeszcze ta.
Czekaj, muszę
Jest to.
Wejdź, weszłem, a wyjść nie mogę. Gdzie?
Tu.
No.
Chyba że jeszcze jakoś wymyślili na środku, ale raczej myślę, że chyba nie.
Nie urwało się nic?
No, nic, sama spadła. Odkręcił śrubę i... Ona waży z dwadzieścia kilo, to jest piachu na niej.
No.
Czekaj, na podkładka. Jest.
Śruba.
Śruba też jest? Ja nie widzę.
Tu, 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 tu.
Dobra, patrz, pasek walnął.
No.
O, nic poważnego. Pompa dobra, to taka sama pompa jak w tamtej jest. Dlatego się nie świecą lampy robocze.
Nie ma ładowania.
Bo ten... Co?
Nie ma ładowania.
Bo nie ma ładowania, no. A obroty pokazuje, bo tu jest Common Lane, to pewnie są obroty z tego, z czujnika położenia wału.
No, a ten. To pewnie przy gaszeniu to rzęcholiło, tak jakby wiesz, tu gdzieś haczyło.
No.
No nie ma żadnego numeru, nic.
Zaraz go zmierzymy. Czekaj. dwieście pięć mi pokazuje.
No tu mam, tak.
osiem P K dwieście pięć.
No, coś takiego.
Zaraz szukamy paska.
dwieście pięć, tu może się do...
No i ostatnie auto się waży. Chłopaki tylko ogarniają tutaj plac, znaczy się Kuba tylko jeszcze postawia skrzynię na halę i fajrant. Samo się nie zrobi. Przyniosłem lampy. Przyłożyłem do maski grilla. Muszę teraz to wszystko poskręcać yy, i będę mógł zamontować te boczne blachy. Z tym, że najpierw, najpierw do tych blach mam je tutaj. Były malowane proszkowo. Yy, tutaj będą naklejone naklejki. I będę chciał te naklejki nakleić. Najlepiej byłoby teraz, jak maska jest zdjęta. A na, najpierw to poskręcam, założę sobie lampy. Yy, to najpierw zrobię. Tak. I później będę mógł maskę sobie postawić w pionie tam, oprzeć. No i już wynik, pierwszy problem. Taki, że te blachy są za krótkie. Pomalowałem dwie blachy, a to są od zwykłej wersji. Wersja Pro, z tego co teraz widać, ma dłuższą maskę. O jakieś osiem centymetrów.
Tutaj mam, bo ja wybrałem takie zdrowe, które są od innej maski, a tutaj są od wersji Pro. Także muszę takie blachy dorobić. Tu pourywane szpilki, pokorodowane. Także wybrałem inne, ale nie sprawdziłem, czy jest taka długość, jak powinna być. Także już wiadomo, że na tym etapie staniemy z maską. Dlatego coś trzeba nieraz przyjść porobić, bo w ten sposób skraca się czas tego wszystkiego, bo już szybciej zareagujemy i szybciej mogę te blachy dorobić.